Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyklejam moje press on nailsy. Na początku skracam wolny brzeg paznokcia, aby nie wystawał on spod tipsów. Następnie usuwam skórki z płytki paznokciowej. Ja używam frezarki, ale Wy możecie zrobić to patyczkiem. Szczoteczką usuwam pył i płytkę paznokciową dokładnie matuję bloczkiem. Następnie press on nailsy oraz paznokcie odtłuszczam jednorazowym wacikiem nasączonym alkoholem. Ja moje press on nailsy zmatowiłam od spodu podczas ich robienia. Jeżeli wasze nie są zmatowione, koniecznie to zróbcie, aby lepiej się trzymały. Do przyklejenia tipsów używam kleju z Kiss z precyzyjną końcówką. Kropelkę nakładam na tipsa i dokładnie rozprowadzam. Dokładam jeszcze kropelkę kleju na paznokcia i przyklejamy. Po przyłożeniu tipsa sprawdzam, czy jest on prosto i dociskam. Następnie dociskam dwoma paznokciami z obu stron, aby dokładnie przylegał on po bokach. Przyklejanie presonów jest naprawdę bardzo proste i zajmuje jakieś dziesięć minut. Ważne jest, aby tipsa przyłożyć przy skórkach pod kątem czterdziestu pięciu stopni i opuścić na paznokieć, tak jak to przed chwilą widzieliście. Robimy tak, aby klej, który ewentualnie mógłby wyciec spod tipsa, nie zalał nam skórek. Ten klej z Kiss, który widzieliście, jest naprawdę świetny i moje press on nailsy trzymają się spokojnie około trzech tygodni. Jeszcze tylko kciuk i moja nowa stylizacja paznokci gotowa w jakieś piętnaście minut. A Wy koniecznie zobaczcie shortsa, na którym robię te presony. Do zobaczenia!